Jesteście jeszcze pod wpływem karmy. Wiatr wam w oczy wieje. Czujecie się, jakby jakieś kule u nogi spowalniały wasze ruchy. Chcecie działać, ale jakby jakaś tajemnicza siła was spowalnia, nie pozwala wam robić tego, czego pragniecie. Ale druga karta przynosi bardzo dobrą informację. Popatrzcie, karma, jako ta kłoda pod nogi wam rzucona, spowalnia wasz ruch, zatrzymuje was na tej drodze do szczęścia, do celu, ale wy już macie narzędzia. Wy za chwilę tą kłodę usuniecie, więc ta karma się kończy, to już jest końcówka. Patrzcie dalej, kolejna karta pokazuje wiosnę. Szczęście, radość, miłość, chęć do życia, marzenia. Przepiękny okres w waszym życiu się zaczyna. Po usunięciu tej kłody, po uwolnieniu się od karmy. Patrzcie dalej. Pod natchnieniem tutaj pracujecie, tworzycie. Jakieś hobby, umiejętności, zdolności od waszej duszy w was się będą budzić. I dalej szykuje się jakaś daleka podróż. Podróż do nowego życia, lepszego życia. Być może już teraz rozumiecie, że w miejscu, w którym jesteście, niczego więcej nie osiągniecie. Nowe miejsce pozwoli wam się rozwijać. Jeśli chodzi o rodzinę, tutaj jest problem, by taką rodzinę założyć. Może być problem z dzieckiem, choroba dziecka, problem z zajściem w ciążę. To jest związane z karmą, z tą blokadą. Czas nauki przed wami. Wiosna da wam chęć do nauki. Popatrzcie, tu jest nauczyciel. Wysyła wam zdolności, umiejętności, wiedzę. Znów jest karta podróży. Tutaj jest walizka, jakaś sprawa do załatwienia. Może to być podróż na jakąś rozmowę w sprawie nowej pracy. Popatrzcie, że kartę wcześniej wy się uczycie, jesteście na jakimś kursie, szkoleniu. Tutaj gdzieś wyjeżdżacie. Karta leży nad tym artystą, który coś tworzy. Być może chcecie komuś pokazać, co potraficie, wasze umiejętności. Klepsydra dopiero zaczyna odmierzać czas, więc ta nauka jeszcze długo potrwa. To jest dłuższy proces.